Jutro mam specjalną okazję. Taką, kiedy chcę wyglądać spektakularnie, chcę gwiazdorzyć i chcę też, żeby tak wyglądała moja twarz, chcę, żeby mój makijaż się wyglądał i trzymał się spektakularnie. I dzisiaj pokażę Wam, co robię dzień przed taką imprezą. Opowiem Wam o mojej pielęgnacji dzień przed imprezą. Ta pielęgnacja będzie też genialna dla każdej z Was, która ma problem z tym, że skóra na przykład się bardzo wyświeca, że macie powiększone pory. Dla takich dziewczyn, które na przykład mają wypryski, pojawiają się. One oczywiście zawsze się pojawiają wtedy, kiedy na drugi dzień jest impreza i chcesz wyglądać spektakularnie. No więc żeby temu, temu zapobiec, to pokażę Ci pielęgnację, którą ja kocham, uwielbiam i właśnie bardzo często robię wtedy, kiedy czeka mnie wielkie wyjście. Choć ja staram się tą pielęgnację, którą dzisiaj zrobię, robić przynajmniej raz w tygodniu, bo dzięki temu ta twarz wygląda spektakularnie i makijaż wygląda spektakularnie codziennie. A przecież o to nam chodzi, że skoro się już malujemy, to niech to wygląda jak milion dolarów. Zaczynam od demakijażu, więc najpierw zrobię sobie demakijaż oka naszym dwufazowym płynem. Do demakijażu przykładam płatek, daję mu jakieś dziesięć piętnaście sekund, żeby płyn zaczął działać i potem jednym pociągnięciem ściągam z oka cały makijaż, robiąc to bardzo delikatnie, nie ściągając, nie, nie rozciągając przy okazji tej delikatnej okolicy oka. Więc najpierw demakijaż oka, potem zmyję twarz i potem to coś, to coś, co Wam dzisiaj chcę pokazać. Jedno oko gotowe, teraz drugie. To uczy uważności, bo ja wiem, że każda chce pocierać szybko, szybko, nie mam czasu. Nie, wyciszamy się na wieczór, przykładamy płatek i czekamy. Zmywam całą twarz i namaczam ją delikatnie, a potem wjeżdża co? Mój ukochany produkt, czyli mleczko, które oczyszcza, złuszcza, tonizuje i ono oprócz tego, że zmywa mi cały makijaż, to oczyszcza całą twarz z kurzu, brudu, zanieczyszczeń, zarazków, bakterii, tego wszystkiego, co zgromadziło się przez cały dzień na mojej twarzy. A mam nadzieję, że wiecie, że to jest klucz. Właściwe oczyszczenie to jest klucz do pięknej, promiennej cery w każdym wieku. Ok, spłukuję. Twarz osuszona i teraz on albo ona. Właściwie, no właśnie, o kim teraz mowa? Teraz, dziewczyny, mowa o masce, czyli ona, ale z aktywnym węglem, czyli on. Ale to jest duet doskonały. To jest maseczka z aktywnym węglem. Aktywny węgiel, węgiel to jest w ogóle mistrz, naturalny produkt, który sprawia, że... Czekajcie, muszę zrobić...
To, bo maska leżała. Aktywny węgiel oczyszcza naszą skórę niesamowicie. Zmniejsza widoczność naszych porów, sprawia, że skóra jest super oczyszczona i w dniu jutrzejszym będzie się genialnie trzymać cały makijaż. Nie będę się świecić, nie wyskoczą mi tu żadne wypryski, pory nie będą powiększone, będą malutkie, więc będą czyściutkie, nie będzie czarny, czarnych kropek na nosie, będzie wszystko wyglądać tak, jak ma wyglądać. I ponieważ ja jestem posiadaczką skóry suchej, to tą maskę nakładam standardowo na strefę T, ale dzisiaj szalejemy. Dzisiaj robimy super ekstra pielęgnację. Dzisiaj sobie nałożę tą maskę na całą twarz. Będzie super ekstra oczyszczanie. Powiem Wam, że ja teraz jestem w fazie w ogóle oczyszczania organizmu i piję też węgiel, oczyszczając się od środka, więc naprawdę aktywny węgiel to jest miodzio, naturalne miodzio <laughs> dla naszej skóry, dla naszego ciała. No i ja, dziewczyny, sobie tak z tym pochodzę jakieś dziesięć piętnaście minut i to jest mistrzunio. Mistrzunio, jak jeszcze go nie, jej nie używałaś, to koniecznie musisz ją przetestować i wprowadzić do swojej rutyny codziennej. Zobaczysz, jak będzie się zmieniać Twoja skóra, jak będzie spektakularnie wyglądał makijaż. Więc ja zmykam po straży, życzę Wam cudownej nocy. Po dziesięciu do piętnastu minutach zmyję tą maskę i nakładam sobie po prostu nocny krem, który standardowo używam, i krem pod oczy. I to będzie działać spektakularnie. Jeżeli potrzebujesz takiej maski, jeżeli to jest coś, co Cię zainspirowało i sobie myślisz, tak, ja tego potrzebuję, zapraszam do kontaktu na priv. Tam możesz sobie zamówić tą maskę u mnie i też ją mieć we własnej łazience, a ja Ci obiecuję, że będziesz zachwycona zmianami, które będziesz widzieć na swojej skórze.